Witamy w kuchni akademickiej. W dzisiejszym odcinku będziemy piekli kiełbaskę za pomocą różnicy potencjałów. Do tego celu potrzebne nam będą następujące elementy. Przewód sieciowy z wtyczką, rezystor o oporze dziesięć ohmów i mocy trzydziestu watów, smaczna kiełbaska, a dodatkowo zastosowaliśmy miernik po to, by zmierzyć napięcie na rezystorze w celu określenia prądu, jaki będzie płynął w trakcie pieczenia kiełbaski. A teraz przystąpimy do dzieła. Teraz spróbujemy naszego wypieku. Smacznego!